Przede wszystkim po meczu z Radomiakiem, jak ze twoją zdrową mentalną? Dzisiaj zagrałeś bardzo pewnie, bardzo odpowiedzialnie. Generalnie jak nad tym pracowałeś? Czy, czy generalnie przeszedłeś obok tego i stwierdziliś, że mamy następny dzień, teraz jest najważniejszy mecz właśnie z Puszczą na Niepołomice i nie miałeś żadnych problemów, żeby utrzymać faktycznie odpowiednią psychikę przed tym spotkaniem?
Myślę, że powiedzmy na jeden, dwa dni po meczu czułem się lekko załamany. No wiadomo, błędy się zdarzają nawet na najwyższym poziomie, no ale, ale jest to taki pierwszy mój poważniejszy błąd, także, także troszeczkę go rozpamiętywałem, no ale też nie mamy na to tyle czasu, żeby, żeby myśleć o tym, co było wcześniej, no bo był następny mecz z Puszczą, no i, no i skupiałem się na nim.
Powiedz mi, zagrałeś może w takim meczu, w którym padło dziewięć bramek, albo Lech strzelił osiem, nawet za czasów juniorskich, czy to twoje pierwsze takie spotkanie? Może na Lech Cupie.
Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, może grałem kiedyś po czterech na Lech Cupie rzeczywiście, no to, to były takie wyniki, ale nie pamiętam, żebym w Stalowej miał takie wyniki, może gdzieś był piętnaście. No nie spodziewałem się tego, no ale cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa.
A powiedz mi, jak to jest zagrać w takim spotkaniu z perspektywy obrońcy, gdzie tracicie tylko jedną bramkę, okej, ale no strzelacie ich osiem.
Strzelamy ich osiem, no a dla nas jest najważniejsze, żebyśmy tych bramek nie tracili i tak naprawdę mimo tego, że prowadzimy wysoko w takim spotkaniu, no to cały czas musimy być skoncentrowani, żeby, żeby nie zaspać nigdzie, nie popełnić żadnych błędów i, i utrzymać tam tutaj powiedzmy jedną bramkę, czy nawet grać na zero z tyłu.
A to ja zupełnie, bo trochę roboty jednak mieliście mimo tego, że strzeliliście osiem bramek. Puszcza was naciskała i jeżeli chodzi o strzały, to było porówno tak naprawdę.
Tak, zgadzam się, oczywiście. Puszcza miała swoje okazje i, i wybroniliśmy je. To jak mówię, ważna jest ta koncentracja nawet przy takim wyniku i, i cieszymy się, że, że straciliśmy tylko jedną bramkę i udało nam się wybronić sporo sytuacji Puszczy.
Czy jako drużyna czujecie, że potrzebowaliście takiego mocnego impulsu przed tym wymagającym pierwszym rundą?
Myślę, że tak. Myślę, że na cztery spotkania do końca sezonu jest to bardzo duży impuls dla nas, dla naszej pracy i czujemy się bardzo zmotywowani na te ostatnie kolejki.
Powiedz mi, któryś z zawodników Puszczy sprawił ci szczególne trudności w tym spotkaniu?
Eee... Myślę, że lewy skrzydłowy, ale Klimek, tak, zgadza się, Klimek. Na pewno w pojedynkach jeden na jeden jest bardzo dobrym zawodnikiem, także, także myślę, że on mógł sprawić mi problemy, no i też wiadomo, że jeden pojedynek z nim przegrałem, także, także myślę, że go zapamiętam
O,
Mhm.
najbardziej.
ostatnie.
Przed nami kolejka, która może bardzo wiele wyjaśnić w kwestii walki o Mistrzostwo Polski. Wygracie przy Łazienkowskiej, Raków podejmuje u siebie Jagiellonię Białystok. Rzeczywiście może się tam wszystko już wyjaśnić?
Myślę, że tak, aczkolwiek dla nas najważniejsze jest to, że my mamy mecz z Legią i musimy go wygrać, także jeżeli zrobimy naszą robotę, no to wtedy będziemy patrzeć na inne zespoły, ale na razie skupiamy się na tym, co mamy przed sobą.